A co to w ogóle jest agresja według Was? Co wy uważacie za słowo przemoc czy agresja?
Używanie siły wobec kogoś.
Wulgarnych słów. Chyba głównie to, prawda? Znęcanie się
Wyłudzanie pieniędzy.
Pewien sposób wyrażania swoich emocji w nieodpowiedni sposób właśnie.
Dobrze.
Czynna, znaczy ręczna, <laughs> jak to nazywam, może być słowna, może być wyzywanie kogoś, może być poniżanie kogoś, to już jest agresja. Może być bicie kogoś, to jest agresja, no, popychanie.
Znęcanie się psychiczne i fizyczne.
A jakie znaczy agresja? Agresja może być słowna, fizyczna.
To zależy od osoby, nie?
No, moim zdaniem to jest rozładowanie emocji w jakimś stopniu.
Ale takie pozytywne rozładowanie?
To jest,
Nie jest pozytywne.
Może być też pozytywne, nie? Niby z jednej strony pozytywne, z drugiej nie.
Że ktoś silniejszy na przykład, ktoś silniejszy no, dominuje na przykład na słabszym, co nie? Że gnębi go czy coś takiego.
Dobrze. Co jeszcze?
Co to jest według mnie agresja? To wtedy, kiedy używa się jakiejś przemocy albo fizycznej, albo psychicznej wobec drugiej osoby.
Bardzo często występuje agresja właśnie w szkołach. Jest to po prostu na przykład nękanie słabszych uczniów, takich, są takie ofiary losu.
Od młodszych kolegów, bo to było dawno w gimnazjum.
A kolega Krystian?
Nie, ja też byłem, oczywiście, każdy był chyba kiedyś, kurczę, świadkiem jakiejś tam agresji, przemocy. No ja widziałem wiele razy, jak ktoś tam pod barem czy gdzieś kogoś bił.
Dobrze. A co to w ogóle jest agresja?
Bójki.
Pobicia na przykład.
Bicia.
No i tak dawno widziałem, jak jakiś starszy chłopak bił młodszego, no. Przejeżdżałem, no ale to powiedziałem, bo się zatrzymałem, to tam gdzieś pouciekałem.
Bójka, rozbój.
Rozbój, bójka, napad.
Dobrze.
A to młodzieży najczęściej.
W szkołach na przykład.
W szkołach? A co na przykład w szkołach?
A to no na przykład...
Popychanki, wyzwiska.
Napad na kobietę przez trzech młodzieńców.
A bicie się, kopanie, wyjmowanie noża z kurtki i wbijanie noża w
Próbujemy, staramy zachować spokój, tak. Nie zawsze to wychodzi, ale...
Czyli starasz się zachować spokój, opanowywać.
Tłumaczyć spokojnie.
Krystian?
No to jest chyba
Należy przemyśleć i wyciągnąć konsekwencje z tego, co mogłoby nastąpić, gdybyśmy zachowali
Policzyć do 10 i głęboki parę oddechów wziąć. Człowiek się uspokoi i przemyśli to w międzyczasie.
Dobrze.
Nie wiem, krzykiem. <laughs> Nie wiem.
Wykrzyczeć się, tak?
No tak, są różne sposoby, nie wiem. A to właśnie są właśnie bicie.
Na pewno tak, jeżeli są takie sytuacje, to staram się być jak najbardziej opanowaną i znaleźć miejsce takie zaciszne, spokojne, gdzie mogę być sama. Jest dla mnie potrzebne nawet 5 minut.
Się przychodzi do baru i siedzi na piwo.
Aha. A takie pozytywne dla młodzieży, takie dobre przykłady, jak panowie by nam dali, jak można sobie poradzić ze złością, tak w pozytywny sposób odreagować.
Młodzieży?
Nie wiem, do jakiegoś klubu iść, na siłownię coś.
Się wytańczyć na przykład, tak?
Piłkę pograć. O.
Piłkę.
Piłkę pograć.
W nogę pograć.
Jak sobie pan radzi ze stresem? Ze złością?
Jak stresem?
No?
Ćwiartkę wypiję.
Dobra, wykrzyczeć to. A kolega?
Bronię się.
To znaczy?
To znaczy trzymam gardę i
Staramy się reagować, jak widzimy, staramy się pomóc na przykład, ale nie zawsze dajemy radę, no bo wiadomo, jak idzie dwóch czy trzech po 1,80 m.
Myślę, że
Spokojem. Jak jest spokojna, to wtedy łatwiej się, bo agresja i jakiś niepokój rodzi niepokój i agresja, więc jeśli będziesz spokojnym, to